Cześć, witajcie w kolejnym filmie na, na moim kanale. Z góry, jeżeli się film spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz suba, jeżeli podoba Ci się cały mój kanał i cała moja twórczość. Bardzo to motywuje, ja zachęcam, nie zmuszam. To tyle, zapraszam do oglądania. Tematyką dzisiejszego odcinka będzie coś, co miałem pokazać, już zaprezentować już tak naprawdę w trzecim odcinku, lecz tak naprawdę coś plany się pozmieniały i będę to pokazywał w ósmym. Wow, teraz już robię ósmy odcinek. To będzie najdłuższa seria na moim kanale. Jestem po prostu z siebie dumny i dumny z moich widzów, że chcą oglądać, co piekielnie motywuje. Ogólnie sam domek wszyscy widzieli, nie jest to żadną nowością. No, domek jak domek. Jedyne, co się tu zmieniło, to to, że zmieniłem w półeczkę, że tutaj dałem jajko smoka, odłamek echa i latarnię z pochodnią dusz. I to tyle. W samym domku bo nic poza tym się nie zmieniło. I mamy jeszcze sto czterdzieści dziewięć dni, za niedługo będzie sto pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że tutaj na odcinku uda mi się dobić, ale za to, co chciałem pokazać. Dzisiaj chciałem pokazać całą piwnicę, bo się, bo już skończyłem. Główne pomieszczenie wyszło mi tak. No, może nawet wybitnie ładnie to nie, ale też wybitnie brzydko też nie. Postarałem się tutaj użyć y, rzeźbionych biblioteczek i pasiek, żeby tutaj to tak ładnie połączyć. Dałem tutaj liście z, z Lush Cave, te z kwiatkami, bo to ładnie pasuje. No i są tutaj cztery pomieszczenia. Magazyn, farma, enchanting i to jest jedno pomieszczenie, o którego pokażę na samym końcu. Przejdźmy pierw do magazynu. Z tego, z tego swojego miejsca początkowego, z tej swojej dziury, nory, wszystko powynosiłem, już przeniosłem się w stu procentach tutaj. I tak. Na, w dziesiątym odcinku będzie, już tak zapowiem, będą informacje odnośnie przyszłości całej serii, żeby, żeby tak każdy wiedział co i jak. A w następnym odcinku pójdziemy po wyprawę na pustynię i Badlands. Na pustynię po, żeby pobawić się archeologią i, i bynajmniej spróbuję znaleźć Badlands. Od tego zacznijmy. Pustynię to na pewno znajdziemy. I żeby zdobyć mieczyk, który będzie z tym kilofem, który jest wydropiony z Stone Dropa, z pluginu, który mam na serwerze. Zaraz będę tłumaczył dalej.
Żeby wdropić pewien O P mieczyk. Ten jest mój zwykły, no ale tamten będzie O P. Tak więc dobra. Idziemy sobie tutaj dalej stąd, bo tu już wszystko mówiłem. I przejdziemy sobie do... Pierw, może pójdziemy pierw do enchantingu. No w sumie tak tylko zobaczę list, nie wiem, bo tutaj nic szczególnego nie ma. Jeszcze w, w magazynie, w farmie i tutaj użyłem lekternów, żeby móc sobie taki wzorek zrobić. Kurde, wal, kurde, walłem w y, mikrofon. E, więc przepraszam. Może mam nadzieję, że tego nie będzie słychać jakoś bardzo. Jezu, ja cały czas patrzę na, czy mikrofon mam włączony. Nie wiem czemu, ale co klikam już, żeby nagrywanie się włączało, to nagle mi się automatycznie mikrofon wyłącza, nie? Dziwne, dobra. Pokażę tutaj. No i dalej tu nie rośnie, a musieli, musielibyśmy to jakoś to zmienić. Tutaj jest automatyczna forma trzciny. No, zbiera troszeczkę, no zbiera, zbiera. Tutaj są takie klasycznie marchewki, ziemniaki i tak dalej, pszenica. Nic takiego szczególnego. No i jeszcze raz sobie rozmnożę tutaj te zwierzęta i pozabija, żeby już mieć jedzenie do końca gry. Żeby już tak starczyło na całą rozgrywkę. Co mi się wydaje, że jest rozsądnym podejściem. Tutaj myślałem, żeby zrobić pomieszczenie na żaby, ale po żaby to musimy sobie zrobić małą wyprawę. Co zrobimy z czasem? Hmm. Myślę teraz, jakby to zrobić, żeby te dynie i arbuzy rosły. Bo nie wiem, czemu one nie chcą tutaj rosnąć. Mają bloki do tego, żeby tutaj rosnąć, a nie rosną. Nie wiem czemu. Początkowo to był Shroomlight i ja dobra, myślałem, że może przez to, że to jest Shroomlight, no to nie mogą. Nie mają jak, no ale zmieniłem tutaj na deski, no i dalej nie chcą. Nie wiem czemu. Oj, pardon. Wyrzucę, mam tego dużo. Ziemniaków mam chyba dwa shulker boxy. Więc na luzie. Jest tutaj ostatnie pomieszczenie. Ostatnie, które... Dlaczego są tutaj butelki expo? Wchodzimy. Już tłumaczę dlaczego. A dlatego. Tam jest koblarka. No i z racji tego, że mamy tutaj plugin na tym serwerze ze Stone Dropem, gdzie Gdzie oczywiście połowy gdzie ze z kamie-, kamienia, deep slate'u, diorytu, granitu i andezytu oraz cobblestone'a. Dropi, dropią surowce i oczywiście ym, też i exp. Posiedziałem tutaj może z jedenaście, może z piętnaście minut, z tego będzie timelapse na samym końcu filmu. Ale oczywiście działa to tak, że jak ja tutaj puszczę, to ja mogę sobie siedzieć na awku, no i mi tutaj kobla podstawia, no i sobie surowce lecą, co jest tak naprawdę nieskończoną, nieskończonym źródłem surowców dosłownie. To jest nieskończone tego źródło. Tego, co jest bardzo fajne. Tutaj troszeczkę tyle czasu zajęło dosłownie wyawczenie sobie tyle tego. Więc super, ale to tylko za sprawą tego kilofa, bo jest to z fortunką dziesięć, którą można wydrobić z tego pluginu. No i tak, to tyle chciałem. To była taka tajemnica od trzeciego odcinka, którą chciałem pokazać, tylko czekałem, chciałem po prostu całość skończyć. Chciałem skończyć po prostu całość, żeby móc zaprezentować wszystko, a nie tak pojedynczo. Bo mi by dosłownie robić dwuminutowy odcinek z samego pokazania jednego pomieszczenia, to byłoby bez sensu. Wolałem skończyć wszystko i dopiero pokazać wszystko za jednym zamachem.
I to byłoby na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia w następnym i bye!